To już kolejna edycja Międzynarodowych Warsztatów Jazzowych Fundacji Edukacyjnej ProMusica, która w tym roku obchodziła swoje dwudziestolecie. Przez sześć dni mieszkańcy Leszna oraz przybyli z całej Europy miłośnicy jazzu mogli zatracić się w niezwykłych koncertach odbywających się każdego wieczoru. Ponad dwieście pięćdziesiąt osób zgromadziło się, aby wspólnie świętować jubileusz fundacji na uroczystym koncercie galowym. Podczas wydarzenia przemówienie wygłosiła pomysłodawczyni i główna organizatorka Julia Sawicka. Podkreśliła, że sukces warsztatów jazzowych to zasługa nie tylko jej, ale również wszystkich, którzy przyczynili się do rozwoju fundacji. Następnie rozpoczęły się oficjalne podziękowania dla wszystkich wspierających organizację przez ostatnie dwadzieścia lat. Ważnym elementem wieczoru był film, który ukazał historię powstania fundacji. Kulminacją wieczoru był długo wyczekiwany koncert w wykonaniu tajemniczego zespołu, którymi okazali się wykładowcy prowadzący warsztaty jazzowe. Piątkowy wieczór zakończył się niespodzianką, tortem z okazji jubileuszu fundacji. Oprócz koncertów odbywały się także warsztaty jazzowe, na które przybywali miłośnicy tego gatunku muzycznego z różnych stron świata. Warsztaty były prowadzone codziennie przez wykładowców z Polski oraz innych krajów. Uczestnicy uczyli się również wielu aspektów gry, mieli również okazję do integracji i nawiązywania nowych znajomości z ludźmi o podobnych pasjach. Finał warsztatów odbył się w Teatrze Miejskim. W sobotni wieczór uczestnicy zaprezentowali koncert podsumowujący ich wysiłek i pracę podczas całego tygodnia. Po indywidualnych występach wszyscy wspólnie zagrali na scenie, pokazując przybyłym, czego nauczyli się podczas warsztatów. Oficjalne podziękowania skierowano również do dyrektora Biblioteki Publicznej, Teatru Miejskiego oraz dyrekcji Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Lesznie. Tydzień w Lesznie upłynął pod znakiem jazzu. Wydarzenia muzyczne odbywały się w Bibliotece Miejskiej, Bibliotece Ratuszowej oraz w Teatrze Miejskim. Był to niezwykły czas pełen pasji, dobrej muzyki i nowych przyjaźni.